Kamil Waluś przed K S W dwadzieścia osiem, witam.
Cześć, witam. Witam również.
Dlaczego kazałeś tak długo czekać?
A czy mógłbym też przywitać się z, fan, z fanami?
Oczywiście.
Witam wszystkich fanów.
Całych pięciu, żartuję. Jest właśnie mnóstwo, żartuję, nie chciałem ci pojechać.
Przepraszam bardzo, e, sześciu.
<laughs> O, no dobrze, masz, masz dystans do siebie, bardzo dobrze.
Hej, halo, halo, hey, come on, come on.
Nie, oczywiście żartuję właśnie wbrew, wbrew temu, co zażartowałem. Sporo osób się pytało mnie, gdzieś tam pisało do mnie, co z tym Kamilem, kiedy będzie rozmowa. Zaskoczony?
E, to jest tak, mam bardzo dużo hejterów, mam bardzo dużo antyfanów, ale też e, muszę teraz e, tutaj zrobić u, u, ukłon dla moich fanów, e, gdzie no nieskromnie powiem, no jest naprawdę coraz, coraz większa e, liczba, a z tego miejsca chciałbym podziękować dla wszystkich za naprawdę setki wiadomości, wsparcia, a nie dla wszystkich dam radę odpisywać i, i w ogóle wielkie dzięki, tak.
Mhm. Mhm. Mm, ale przyznam, że zaskoczyłeś mnie dzisiaj tym faktem, że nie zrobiłeś tej wagi. Czy mógłbyś swoją historię opowiedzieć? Co, co się stało?
E, to jest tak, no zacznijmy od tego, że e, nikomu, nikomu nie muszę się tłumaczyć, to raz.
Nie, tylko cię proszę o twoją wersję.
E, tak, ale dwa, jest po prostu <laughs> dosyć śmieszna wersja i e, ja mam formę życiową, e, nie musiałem robić wagi, jakieś tam delikatne tylko i wyłącznie korekcje. Po prostu nie zrobię, <laughs> nie zrobienie wagi wynikało tylko i wyłącznie z tego, że e, waga hotelowa była e, źle skali-, e, skalibrowana.
Mhm.
E, używałem ją też również e, z zakasą z, e, z tym drugim Brazylijczykiem. I po prostu um, e, nie, nie, no na wadze, wiesz, na wadze miałem jakiś tam, e, miałem zapas, miałem e, równowagę, że tak powiem.
To był sabotaż Brazylijczyka.
E, na pewniaka, na pewniaka <laughs> pojechałem, e, czekałem tam pr- praktycznie godzinę czasu na, na ważenie, zdjąłem kurtkę, zdjąłem wszystkie dresy, zdjąłem wszystko. E, nie musiałem robić wagi, tak, na pewniaka sobie siedziałem i po prostu um, sześćset gram nie zrobiłem wagi.
To jak musiałeś je, co zrobiłeś, żeby je zrobić?
sześćset gram, to dobrze się wysikać, e, pójść na dwójkę i e, dziesięć minut w saunie i e, waga zrobiona.
I do przodu.
Także jak ktoś robi sensację, e, bo ogólnie moje spodenki ważyły pięćset gram, tak? E, jeżeli ktoś robi sensację e, sześćset gram, a tak naprawdę jest sto gram tolerancji, czyli pięćset gram, także tak jak pisałem u siebie na, na profilu, niech napisze scenariusz do ukrytej prawdy albo dlaczego ja, trudne sprawy i e, no, może przyjmą, tak?
Ale przyznam, że spore spodenki, bo przeciętnie ważą tak dwieście trzysta gram.
Mam świadków.
Yy, a czy jesteś troszeczkę zirytowany tym faktem, że no jednak te dziesięć procent z twojej wypłaty za tą pomyłkę?
Nie, słuchaj, nie. E, ja zawsze myślę pozytywnie. E, ja tłumaczę sobie tak, że mam możliwość e, wspierania e, największej federacji w Europie, K S W. Pójdzie to na pewno na szczytny cel, także jak najbardziej się cieszę z tego.
Pobyt w Stanach, powiedz, jak spędziłeś ten czas, co, co naj, najbardziej doceniasz z tego, z tego konkretnego wyjazdu?
Em, to jest tak, że pojechałem tam, no, nowe miejsce, tak? Drugi raz nowe miejsce, pojechałem tam znowu w ciemno, e, do Alistaira Overeema, no z Alistairem, e, już wcześniej się poznałem, no to widziałem, że z nim na pewno będą, będzie dobra, e, komitywa, ale nie widziałem, jak reszta gymu, tak? Nie widziałem, jak trenerzy, nie widziałem, jak Jon Jones, bo on tam jest jak największą gwiazdą, e, nie widziałem, jak inni. No i bardzo miło się zaskoczyłem, bardzo miło się zaskoczyłem. E, były tak pozytywne wibracje, tak, e, rodzinne, że po prostu po miesiącu treningów, um, zapytałem się, czy jest możliwość dołączenia do, e, do teamu. No i no jakoś tam wywarłem, e, jakieś tam wrażenie na, na trenerach, że po bardzo krótkiej rozmowie po prostu miałem taką możliwość, że, e, przyjęli mnie do gymu. E, bardzo dużo uwagi na mnie skupiali. To był też taki bardzo, bardzo duży plus.
Mhm.
E, co do zawodników, Jon Jones, mega postać, mega, mega skromny, mega fajny.
Nike ci dał swoje?
E, a?
Nike ci swoje dał, Jon Jones, z kolekcji?
<laughs> Ostatnie.
No tak, już nie ma więcej.
<laughs> Już, już więcej, już więcej nie ma. <laughs> Nie no, się śmieję. No, mega, mega naprawdę. Donald Cerrone, e, na początku, te, na początku wiadomo, e, patrzył, oceniał, ale tak, to, to jest cowboy, ma specyficzne, e, specyficzne, e, poczucie humoru, ale później gdzieś tam też, e, się zaprzyjaźniliśmy, pojechałem do niego, e, nad jezioro, na działkę, sobie popływaliśmy, wiesz, na wake'u, na motorówce, było bardzo fajnie.
No to cowboy, nie? Na Wake'u.
E, w ogóle tak, a byłem mega zaskoczony grą w frisbee, bo nigdy bym nie przypuszczał, że będę w to grał, a jednak okazała się tak, a, fajną i, e, towarzyską grą, że, e, praktycznie graliśmy dwa razy w tygodniu, także no bardzo dużo pozytywnych plusów, o, pogoda super, em, treningi mega, no co więcej, no same superlatywy, na pewno tam wrócę.
Mhm. Właśnie Greg Jackson, była przez chwilę możliwość, że, że będzie, ostatecznie będzie potencjalnie w przyszłym pojedynku. To rzeczywiście jest taki magik wśród trenerów?
To jest tak, e, nie ma go tu tylko i wyłącznie ze względów finansowych, wiadomo. Nie, nie.
A to nie płacił, nie płaciłoby K S W, jako że masz prawo do jednego cornera, w tym wypadku byś ściągnął, tak?
No to jest, no to, to jest długa historia, ale ogólnie wiadomo, no ja jakoś tam mam kontrakt, że jestem z Polski, jakoś to tam wszystko działa, e, tak jak działa, a także no na razie po prostu, e, nie, ale myślę, że, e, Jak uda się przejść pana Szymona dzisiaj, także podpiszemy jakiś tam inny kontrakt już i wtedy będzie...
Czyli kończysz teraz obecny kontrakt, tą walką.
No tak, no co tutaj można ukrywać?
Mhm.
No to jest dla mnie być albo nie być, tak?
No właśnie, chciałem cię o to zapytać.
No e, też tam gdzieś tam e, włodarze nie ukrywali tego, ja też, ja też na to, na to się sam godzę, no bo, no bo wiadomo, no e, tak trzeba. Dla mnie to jest nowy początek i po prostu e, być albo nie być w K S W, ale nie być albo nie być w M M A. No bo przez pobyt w Jackson Gym otworzyłem sobie bardzo dużo e, innych dróg.
Mhm.
No i fajnie by było, super, to jest moje marzenie walczyć dalej w K S W, no ale jak się tak potoczy, że nie będę walczył, no to mam e, dużo innych dróg.
Mhm. Ale Szymon Bajor, mówiąc o twoim rywalu, to chyba całkiem niezły zawodnik. Czy wolałeś z, z Jędrzejem?
Super. E, wolę z Szymonem, mega zawodnik, naprawdę bardzo go szanuję, e, bardzo w porządku. E, według mnie top dziesięć w Polsce, mega super. Życzę mu, życzę mu powodzenia ogólnie w karierze, no ale jutro wiadomo, e, <laughs> no jakoś tam e, koleżeński za bardzo nie będę, ale naprawdę bardzo w porządku i w samych superlatywach mogę się o nim wypowiadać.
Mhm. Właśnie nie widziałem tego, tej tak zwanej złej, złej krwi na...
Ja taki nie jestem, no słuchaj, e, ja się nie spinam, wiesz, na, na ludzi. E, jak ktoś podchodzi do mnie z szacunkiem, to ja mu okażę razy pięć e, ten szacunek. Jak ktoś po prostu, no, e, nie okazuje mi tego szacunku, no to też jestem, wiesz, taki nie taki, tak?
Mhm.
A dlaczego?
Właśnie, tak, tak.
Nie, nie, po prostu nie, nie muszę, nie muszę kogoś nienawidzić, żeby e, z kimś walczyć.
Właśnie, tak jak wspomniałem na początku, sporo osób czekało na, na twoją rozmowę i muszę przyznać, że mało ciebie medialnie, tak? Dlaczego?
Słuchaj, to wynika tylko i wyłącznie z tego, że um, nie lubię chorągiewek.
Mhm. Wiem, wiem, co masz na myśli.
Nie lubię chorągiewek. Jak, jak było mnie głośno, jak gdzieś tam udało się wygrać, to, to wszyscy chcieli wywiady, wszyscy byli mili i w ogóle bla bla. A jak to w życiu bywa, czasem, czasem gdzieś coś tam się nie uda, a człowiek przegra, ja przegrałem walkę, no i nagle cisza. I okej, wiadomo, o to nie mam pretensji. Pretensje mam o to, że jak, witam, jak ja o coś e, poprosiłem kilka portali, żeby wrzuciły jakąś informację ważną dla moich sponsorów, no, odezwałeś się ty, odezwał się inny portal, a reszta, wiesz, miała to gdzieś, nie? Więc dlaczego, dlaczego teraz e, miałem robić dla nich wywiady, jak, jak ja coś chciałem, to, e, to ich nie było, tak?
Mhm.
Kto nie ze mną, ten przeciwko. Nie lubię chorągiewek, trzeba mieć w życiu jakieś zasady i, i nimi się kierować. E, tyle.
To tym pozytywnym cytatem, akcentem kończymy ten wywiad. Bardzo dziękuję, że poświęciłeś mi czas o tak późnej porze. Chociaż myślę, że ty jesteś już po prostu przygotowany na jutro, żeby o tej godzinie. No trochę wcześniej chyba. Wcześniej, ale
Ale tak. Dziękuję wszystkim, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie jutro kciuki, e, jak nie trzymacie, oglądajcie walkę, myślę, że e, na pewno warto, jak i całe K S W, bo karta jest naprawdę świetna.
dobra jest. Dziękuję bardzo.
Dzięki.